Cześć, witam Was w kolejnym odcinku serii UNBOXING. Dzisiaj e, no, staram się robić troszeczkę nietypowe odcinki, ale dzisiaj wcale nie będzie nietypowo, dzisiaj będzie typowo. Generalnie w unboxingu albo pokazuję nowości, albo pokazuję co ciekawsze jakieś starsze pozycje, takie, które nazywam grzewanymi kotletami. Dzisiaj odgrzewany kotlet, czyli Y Bautzen firmy Tillig. A dlaczego akurat ten? A bo wiecie co, dzisiaj rano przy porannej prasówce, przy przeglądaniu pozycji na Allegro opadła mi szczęka, bo zobaczyłem, że taki wagon e, widnieje w ofercie za tysiąc złotych. Ile? tysiąc złotych. Tak, i to nie to, że ktoś sobie żąda, co często bywa, że ktoś uważa, że ma taki super rarytas, czy po prostu próbuje, a nuż się sprzeda coś za wysoką cenę i ktoś po prostu wystawia za szaloną cenę. Nie, to jest aukcja, w której jest dwóch licytujących. No dobrze, w chwili, kiedy oglądacie ten materiał, to pewnie już jest po aukcji. Nie wiadomo, z jaką ceną się skończyła i czy się skończyła i czy przede wszystkim za taką cenę zostanie ten wagon sprzedany, bo to oferty ofertami, a realizacja transakcji to inna sprawa. Mniejsza z tym, ja Wam zaprezentuję ten wagon, który dzisiaj widnieje do sprzedaży w cenie licytowanej tysiąc złotych. Proszę bardzo. Tak wygląda tysiąc złotych w jednym kawałku. Co to jest? To jest model o numerze pięćset jeden dwieście sześćdziesiąt siedem, tak jak powiedziałem, Y Bautzen drugiej klasy w malowaniu P K P Intercity. Jak widzicie, to nie było na ścisk włożone, bo ja po prostu ten wagon często wyjmuję. Tu jest troszeczkę niedbale w tej folii położone, no bo tak naprawdę to powinien być ładnie zawinięty, tak jak go zawinę na koniec. Dobrze, wyjmę z tej folii i widzimy ten wagon. No, Y jak Y, niczym się nie różni budow- w budowie od tych, które widzieliście wielokrotnie w moich filmach, które na ogół kręcę i które mam w chyba jedną sztukę, to mam w ośmiu egzemplarzach. Tą sztukę mam w jednym egzemplarzu. Kupiłem ją w swoim czasie, kiedy była jeszcze dostępna normalnie w sklepach, czyli jakieś dwa lata temu, za normalną cenę dwieście coś złotych. Nie pamiętam, dwieście dziesięć, dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści, nieważne. W każdym razie no teraz kosztuje ponad cztery razy tyle. E, czy to jest jakieś kuriozum? No w pewnym sensie tak, ale z drugiej strony wiele, wiele modeli teraz osiąga spektakularne ceny. Sam się zastanawiam, czy to jest spowodowane, bo raczej Raczej nie ma to nic wspólnego ze zdrowym rozsądkiem. Sam wiem, ile czasami płaciłem za modele, wiem, jak to jest, kiedy się szuka czegoś rzadkiego, unikatowego, czegoś, co już dawno nie ma w handlu. Ale uwaga, no nie ten model. Ten model naprawdę zalegał w sklepach i nie był czymś nie wiadomo, nie wiadomo jakim rarytasem. Teraz wagony w malowaniu Intercity firmy Acme, w szczególności zestawy Polonii, czy, czy W A P, pociągu Wawel, czy, czy, czy nawet niedawny zestaw Chrobry osiągają dosyć wysokie ceny, ale mówimy tu o cenach rzędu tysiąca czy półtora tysiąca za zestaw trzech, czterech wagonów, ale nie za jedną sztukę. No dobrze, no patrzę i podziwiam, po prostu aż się boję, aż mi się ręce trzęsą, żebym go nie opuścił, bo taka strata będzie. No no co, no wagon jak wagon. Pokazywałem Wam kiedyś dwa takie produkty właśnie w malowaniu I C i drugi I C, ale sypialny, no to niczym się nie różni. Te wady, które są wytykane, czyli namalowane światła końca składu, że mogły być z kolorowego plastiku, nierówna granica i mało elegancka odcięcia granicy dachu od pudła, w szczególności widać to na, tutaj na czole. No tak to co poza tym. No, e, oznaczenia są naniesione prawidłowo, jeśli chodzi o barwy. Malowanie samo jest z siebie atrakcyjne, też fajnie wygląda z, zestawiony z wagonami w podobnym malowaniu, lecz o pomarańczowej kolorystyce. Mówię o wagonach pierwszej klasy firmy Robo. Malowanie jest właśnie atrakcyjne, no i tyle, tak. Sam wagon ma bardzo dobre właściwości jezdne. Uważam, że to firma Tillig tu wy-, wydała bardzo porządne wagony, takie nie do zdarcia, takie właśnie Volkswageny wśród modeli, które owszem, wyśrubowanych tutaj walorów estetycznych nie mają, są po prostu takie nieco toporne w stosunku do obecnych możliwości, obecnie wydawanych nowych modeli z nowych form. No ale są, sprzedają się firmie bardzo dobrze. Akurat to malowanie nie było wznawiane, ale malowanie I C firma Tillig praktycznie chyba co roku wznawia i nie wiem, czy w tej chwili już nie poszło sześć, siedem, a może nawet więcej jak dziesięć serii tego samego wagonu. Dobrze, co jeszcze mogę powiedzieć o wagonie? Tak go oglądam. Wagon silnie używany, nie jest to nówka sztuka. I jak tak patrzę pod światło, co ja tutaj z niego zrobiłem, mam nadzieję, że to jest jakiś tam brud. To pod światło może trochę widać. Tutaj zaraz jest coś takiego. Mam nadzieję, że to brud, a nie jakieś porysowanie lakieru. Tak, to jest brud. Jak to robię beznadziejnie, bo po prostu śliną, ale prawda jest taka, że będę musiał kiedyś takie wagony wziąć delikatnie czymś umyć. Tak, to wszystko jest brud, to wszystko jest do usunięcia.
Z drugiej strony tak wygląda właśnie drogi wagon. E, swoją drogą też jak wyglądają koła w takim wagonie silnie używanym, bo to jakbyście kupowali kiedyś na Allegro, to też warto zwrócić uwagę. No to są ślady jakichś torów, tak? To jest wagon, który swoje pojeździł. Nie jakoś strasznie dużo, ale nie mógłbym o nim napisać, że zrobił dwa kółeczka na makiecie i schowany do pudełka. Nie, on tych kółeczek trochę zrobił, aczkolwiek nie jest to wagon gdzieś tam z jakiejś wystawy, z makiety takiej stacjonarnej, który by po prostu stał półtora roku i półtora roku jeździł. Ot, trochę pojeździł. Zwykły, przeciętnie używany wagon, jeszcze w stanie dobrym. Co mamy jeszcze w pudełku? Może wyjmę tą wytłoczkę. No, przede wszystkim tutaj mamy te części dodatkowe. Te blaszki to są po to, gdybyśmy się pokusili o zamontowanie oświetlenia, a tutaj w tej, tej formie plastikowej są poręcze do montażu w tym miejscu. Ja ich nie montowałem. Instrukcja jeszcze ze starych czasów, więc po niemiecku nikt sobie tutaj nie zawracał głowy, żeby yy, wydawać instrukcje po polsku. To nie te czasy. I kwitek jakiś z kontroli jakości zapewne. Tak. Tak wygląda rozpakowanie tego wagonu. Jeszcze spojrzę z drugiej strony. Tu jest e, tradycyjna naklejka polskiego dystrybutora, który zamawiał, zdaje się, specjalnie dla siebie te wagony. E, firma A M C z Wrocławia. Jednakże wagony te, z tego co kojarzę, były też mm, sprzedawane w Niemczech, więc nie jest to wybitnie polski typowo produkt. Wrzuciłem wagon do pudełka, ale powiedziałem, że go porządnie zawinę. No, powinienem mu jeszcze zafundować czyszczenie, jakąś coś miękkiego, nie wiem, może chusteczkę higieniczną i samą wodę, ale to zrobię później. Póki co go tutaj zawinę, schowam do pudełka, tu przykryję i proszę bardzo. Taka ciekawostka. Moja używana, ale w świetle takiej ceny na aukcji, kto wie, ile jest ten wagon wart. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Pewnie kolejny to też będzie kotlet e, odświeżany. Mam zamówione parę modeli. Czekam tak naprawdę, aż e, przyjdą do sklepu i ja sklep zapłacę za nie, sklep mi je wyśle. Także e, czekajcie na kolejne unboxingi. Będą na pewno. E, jeśli będę miał nowe modele, to natychmiast przerwę serię takich starszych rzeczy i będę prezentował nowe modele. Jeśli nie, to ciekawostki z ubiegłych lat. Dziękuję, cześć.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.